Dzisiaj będziemy prezentować dla Was Hyundai'a Konę drugiej generacji. Pierwsza generacja sprzedała się w ponad 1,5 miliona egzemplarzach. Na samym początku zachęcam Cię do subskrybowania kanału, a teraz zapraszam dalej. Kona dostępna jest w czterech wersjach wyposażenia: Smart, Executive, Platinum oraz N Line. Patrząc na stylistykę, widzimy, że auto jest zupełnie inne. Zielone lampy, światła mijania, drogowe oraz kierunkowskazy. Kształt lamp przypomina nieco poprzednią generację. Nowością mamy światła dzienne, które są teraz przez całą szerokość samochodu. Jest to zupełnie nowy design, który będzie gościł w nowych modelach Hyundai'a. Na zderzaku wiele różnych przytłoczeń, dzięki którym samochód wyróżnia się na drodze. Od razu zapowiem, że już za kilka dni test tego samochodu na polskich drogach. Z przodu kamera do systemu 360 stopni, czujniki parkowania. Hyundai odmienił emblemat, tym razem jest ono płaskie. Nadkola wykończone w innym kolorze, plastikowe, zapobiegające korozji samochodu. Prezentowany model znajduje się na kołach 18-calowych. Warto dodać, że linia boczna mocno przypomina Hyundai'a Tucsona. Lusterka ze zintegrowanymi kierunkowskazami. W tej wersji znajdziemy czujniki martwego pola w lusterkach. Jeśli coś znajduje się w martwym polu, to świecą się one na czerwono. U dołu chromowane obramowanie szyb, które ciągnie się aż do tylnego spoilera. Z tyłu Kona wyróżnia się futurystycznym wyglądem, a to za sprawą linii świateł ciągnących się przez całą szerokość samochodu. Warto zaznaczyć, że mamy tutaj nowy emblemat Hyundai'a, tym razem jest on płaski. Całkowicie odmienione światło stop, relingi oraz rekinek w kolorze czarnym, z tyłu wyróżniający się zderzak w kolorze satynowym oraz czujniki parkowania. Warto zaznaczyć, że z tyłu znajdziemy światło przeciwmgielne, nawiązujące swoją charakterystyką do trzeciego światła stop. W tym modelu mamy bagażnik o pojemności 466 litrów, a klapa otwierana jest elektrycznie. W bagażniku miejsce na koło dojazdowe. A teraz zapraszam Was do wnętrza nowego Hyundai'a Kona. Na pierwszy rzut oka rzuca nam się biała tapicerka wnętrza, materiałowe obicia drzwi. Wnętrze zostało mocno odświeżone, kierownica wielofunkcyjna, podgrzewana. Na kierownicy znajdziemy cztery kropki, które możliwe, że symbolizują nazwę Kona. A także znajdziemy system monitorujący zmęczenie kierowcy, łopatki do zmiany biegów, dwa ekrany zakrzywione względem kierowcy, z lewej strony ustawienia świateł, wyłączanie, włączanie kontroli trakcji, resetowanie akumulatora 12 V. Tutaj warto wspomnieć, że z lewej strony znajdziemy hamulec ręczny elektryczny oraz otwieranie klapy bagażnika. Wybierak kierunków jazdy, taki jak w Ioniqu 6.
Przyciski do ustawienia ekranu, ustawienia klimatyzacji dwustrefowej i warto wspomnieć, że Hyundai jest już wyposażony w dwa wejścia USB typu C. Indukcyjne ładowanie telefonu, fotel pasażera oraz kierowcy jest podgrzewany. Dobrym rozwiązaniem jest możliwość włączenia systemu kamer podczas jazdy, pokrętło do trybu jazdy, w tunelu środkowym dwa duże uchwyty na napoje, podłokietnik, a w nim mini szufladka. Do tego modelu został zaprojektowany nowy kluczyk. Możecie dać znać w komentarzu, co o nim sądzicie. Tak jak wspominałam, jasne wykończenie wnętrza, fotele też są białe, materiałowe, schowek podświetlany, a nad nim mini półka, lusterko elektrochromatyczne, oświetlenie wnętrza, kurtyny przeciwsłoneczne z lusterkiem. A teraz zapraszam Was na tylną kanapę. Dobra, w oparciach kierowcy i pasażera znajdziemy siateczki, z tyłu regulowane nawiewy oraz dwa wejścia USB typu C do ładowania telefonu. W skrajnych fotelach mocowania na fotelik dziecięcy Isofix, na środku rozkładany podłokietnik, a w nim dwa uchwyty na napoje. Regulowane zagłówki, a za nimi półka. Aby pasażerom z tyłu wygodnie się podróżowało, mamy wyprofilowane miejsce na nogi w oparciach siedzeń. Prezentowany model jest z napędem hybrydowym. Mamy tutaj silnik 1.6 GDI o mocy 141 koni mechanicznych i maksymalnym momencie obrotowym 265 Nm. Druga generacja Hyundai'a Kona dostępna jest w trzech wersjach napędowych: spalinowy, hybrydowy oraz elektryczny. Dziękujemy salonowi Hyundai Kraków ulica Jasnogórska za możliwość prezentowania Hyundai'a Kona. Zapraszam do subskrybowania, komentowania oraz udostępniania kanału. Za niedługo jazda testowa po polskich drogach. Buziaki, pa!
Dziś zaprezentuję Wam nowego Hyundai'a Konę. Z przodu samochodu mamy światła LEDowe, czyli drogowe, mijania oraz pozycyjne. Pod lampami znajdują się przeloty powietrza, które nie są atrapami, jak w co niektórych markach premium. W tej wersji tak samo znajduje się lakierowany czarny grill. Znajdują się także czujniki parkowania. Dodatkiem również mamy czujnik do wykrywania pieszych oraz rowerzystów. Z przodu zderzaka nie zabrakło satynowej listwy. Model posiada 18-calowe letnie opony marki Continental. Przy lusterkach mamy LEDowe kierunkowskazy. Relingi oraz rekinek jest w kolorze nadwozia. Przechodząc na sam tył samochodu, ukazują nam się światła LEDowe. Nad rejestracją jest kamera cofania.
Poniżej czujniki parkowania oraz zderzak ozdobiony satynową listwą. Teraz zaprezentuję Wam bagażnik. Jest on podświetlany. W nim znajdziemy zestaw naprawczy. Na szczęście jest tyle miejsca, żeby wrzucić koło pełnowymiarowe. Na bocznej listwie samochodu nie zabrakło również ozdobnej wstawki. Teraz zapraszam Was do serca samochodu. Tak jak wspominałam, mamy tutaj silnik 1.6, 198 koni mechanicznych oraz automatyczną skrzynię biegów i napęd na przednią oś. Pokrywa silnika jest wygłuszona. A teraz zapraszam Was do środka samochodu. Mamy tutaj bezkluczykowe otwieranie i zamykanie samochodu. Drzwi wykończone są ciemnymi materiałami. Standardowo otwieranie i zamykanie szyb, ustawianie lusterek oraz blokada rodzicielska. Za wysoką jakość nagłośnienia odpowiadają głośniki marki Krell. Mamy wycieraczki z logiem. Fotele kierowcy oraz pasażera są regulowane elektrycznie, a także odcinek lędźwiowy. Przed kierowcą mamy wielofunkcyjną kierownicę. Jest ona podgrzewana. Nie zabrakło tak samo ciemnych wstawek. Jako że to automat, mamy tutaj manetki do zmieniania biegów. Standardowo z prawej strony gałka do wycieraczek, natomiast z lewej do świateł. Kierownica jest regulowana w dwóch płaszczyznach. Z lewej strony kierownicy mamy wyłącznik kontroli trakcji, asystent zjazdu z górki, przycisk do wysuwania head-up display, podświetlanie deski rozdzielczej i przycisk do regulacji świateł mijania. Warto wspomnieć, że nawiewy przypominają te z Mercedesa. Przed kierowcą znajduje się ponad 10-calowy ekran, na którym mamy niezbędne informacje dotyczące jazdy. Przejdźmy teraz na środkową konsolę samochodu. Środkowy ekran posiada 10,25 cala. Jest on dotykowy. Obsługuje on Android Auto oraz Apple CarPlay. W tym modelu możemy wybrać różne motywy ustawienia zegarów. Pod wyświetlaczem mamy nawiewy, automatyczną klimatyzację oraz poniżej przyciski ustawień nawiewów. W tym wyposażeniu nie zabrakło indukcyjnej ładowarki telefonicznej, wejścia USB do ładowania multimediów, a także gniazdka 12 V.
Model ma różne tryby jazdy, jak Eco, Normal oraz Sport i tryby terenowe, tak jak śnieg, błoto i piasek. Zmieniając tryby, zmienia nam się animacja zegarów. Fotel kierowcy oraz pasażera jest podgrzewany, jak również kierownica, system start-stop, włączenie oraz wyłączenie czujników, możliwość włączenia kamery cofania podczas jazdy. W samochodzie mamy hamulec ręczny elektryczny, auto hold. Nie zabrakło dwóch cup holderów, miękki podłokietnik, a pod nim schowek. Podłokietnik jest wolno padający. Mamy podświetlany schowek. Tak. W kurtynach przeciwsłonecznych mamy lusterko oraz podświetlenie. Podsufitka jest jasnomateriałowa. Oświetlenie wnętrza. Schowek na okulary. Z tyłu samochodu boczne fotele są podgrzewane. W oparciach foteli mamy gazetowniki. Dla dyspozycji tylnych pasażerów nie zabrakło wejścia USB do ładowania telefonu. Na środku znajduje się podłokietnik oraz dwa uchwyty na kubki. Zagłówki są regulowane. W skrajnych fotelach mamy mocowania na fotelik dziecięcy Isofix. U góry znajdziemy podświetlenie. W drzwiach znajdziemy schowki. Dziękujemy salonowi Hyundai Korea Motors na ulicy Jasnogórskiej za możliwość prezentacji samochodu. Z mojej strony to będzie wszystko. Zapraszam do komentowania, lajkowania oraz subskrypcji kanału na YouTubie. Do zobaczenia, cześć!